To więc witamy na kolejnym już Dniu Dziecka we Wieluniu. Jest z nami organizator imprezy.
Witam, Sławomir Wcisło.
Może coś powiesz o tej imprezie?
No, tak jak zwykle Dzień Dziecka jest ważnym wydarzeniem dla młodszego pokolenia, ale także dla babci, rodziców. Chcemy przybliżyć dzieciom ten dzień w takim sensie, żeby pozwolić im bawić się w taki sposób integracyjny razem właśnie z opiekunami, z rodzicami. Mają różne atrakcje tutaj, bardzo ciekawe, niekoniecznie drogie jakieś atrakcje, ale malowanie twarzy się jak zwykle cieszy dużą popularnością, przyozdabianie różnych ozdób, gadżetów, które dzieci potem zabierają ze sobą, bańki mydlane, małe pokolenie ciągle jest tym zachwycone. No a starsi mogą zostać rycerzami, mogą poznawać po dotyku różne i kształcie różne owoce. To bardzo mi się podoba to stoisko, bo jest pomysłowe i takie poznawcze. A jeszcze chciałem powiedzieć, że w tym roku urozmaiceniem była fotobudka. Właśnie te odgadywanie różnych przedmiotów, owoców, warzyw i zapachów, poznawanie. No i także była scenka na otwartym powietrzu. To jest scenka pod tytułem Wielka domowa awantura, czyli Józef i jego bracia.
I kozie mleko?
A dla ojca nie ma miejsca? Józef jak zwykle będzie siedział przy ojcu. To jest mój ukochany syn. Syn mojej ukochanej żony Racheli. Ale niestety zmarła, gdy rodziła Beniamina. Pozostali mi chłopcy. Ach, jaka ona była piękna. Siadaj, Józefie, tu przy ojcu.
Tato, wiecie co? Miałem dziwny sen. Śniło mi się, że byliśmy w żniwa na polu i wszystkie snopy, 11, pokłoniły się mojemu. Ale mądrala. Zarozumialec.
Tak, to jest czas.
Ale tato, miałem jeszcze jeden sen, też dziwny, bo oto słońce, księżyc i 11 gwiazd mi się kłaniało.
Co? To sądzisz, że ja i matka mamy się tobie kłaniać, o braciach nie wspominając? Lepiej chodź wcześniej spać, za późno chodzisz spać.
Ale ja nie chodzę późno spać.
Widocznie za późno, skoro masz takie sny.
Chłopcy, zobaczcie, co tutaj się stało w naszych okolicach. Trawa podeptana, objedzona, owieczki beczą, bo głodne. Czas poszukać nowego pastwiska. To jest wasze zadanie. Ale Józef zostaje ze mną w domu do pomocy, a wy wyruszajcie. Niech Bóg was prowadzi.
Dobra, idziemy.
Wiesz, Józefie, minęło już dużo czasu, a nie mamy żadnych wieści od twoich braci. Nie mam wyjścia, muszę cię posłać, abyś zdobył informacje, co u nich słychać. Oczywiście zabierzesz od mamy coś dobrego dla nich. To są łasuchy, pamiętasz.
Świetnie, świetnie, taka wyprawa bez rodziców. Ahoj, przygodo! Nie martw się, tato. Szybko wrócę i przyniosę ci dobre wieści.
Cieszę się bardzo.
Tyle dni już wędruję, a braci dalej nie widać. A to chyba oni. Tak, i owce ojca. Ale muszę odpocząć.
Zobaczcie, to Józef, ten nasz braciszek od snu. Słuchajcie, jest okazja zbawić się z jego raz i na zawsze. Zabijmy go!
Zaczekaj, zaczekaj, nie zabijajmy go, to jest mam lepszy pomysł. Tu jest taka studnia, wrzućmy go tutaj do tej studni, niech tutaj zginie, a my nie podnośmy na niego ręki.
Cześć chłopaki, ledwo się wlokę. Przyniosłem wam coś od mamy i ojciec czeka na wieści.
Chodź tu, naturalnie.
Do studni go! O, mamy gości.
Witajcie!
Może macie co do sprzedania, do Egiptu idziemy?
Owiec nie kupujemy. Wonności, mirę, złoto, balsam. Chętnie weźmiemy, ale tylko najwyższej jakości.
Mamy.
Cicho, bo cię sprzedamy.
Mamy coś lepszego.
Co macie?
Młodej, jest zdrowej, dość silnej. Akurat dobrze do pół nawodnienia.
Chudy! Chudy!
Co wy?
Chudy
Dajemy 15 srebrników.
Symeon!
Ale jakiś chudy jest.
15 srebrników? Co najmniej 50.
Do takiego chudego bardzo jest chudy, nie.
Albo wyrabiania cegieł.
No nie, 30 to jest góra.
Ale
Zgoda?
Niech będzie 30.
Co wy?
Dobra,
Bracia!
Chodź, chłopaczku.
Pozbędziemy się.
Nie, to prawdziwej cywilizacji, a nie w kraju pastuchów.
Chodź, chodź.
Ej, tylko nie pastuchów.
Tylko nie pastucha.
Pastuchu, pastuchu, bo sprzedał swoich braci.
Dobra, dobra.
Chłopcy, chodźcie do mnie. Słuchajcie, chłopaki. Ostatnie 2 lata są dla nas bardzo ciężkie. W czasie żniw prawie nic nie zebraliśmy. Minęły lata urodzajów. U nas i w Egipcie jest nędza. Musimy się naradzić, co robić. Może macie jakiś pomysł?
Ja słyszałem, że w Egipcie urząd objął pewien nowy premier. W czasach urodzajów pobudował spichlerze. Skupił od rolników zboże i teraz sprzedaje je po wyższej cenie. Wszyscy idą do Egiptu kupić zboże. Słyszałem, że Chetyci przywieźli z Egiptu sporo zboża. Ma facet łeb do interesu.
Widzę, że nie mamy wyjścia. Ruszycie do Egiptu, ale gdzie jest Józef? Józefa nie ma, no to ruszycie do Egiptu. Józefa nie ma, bo wyście przynieśli jego skrwawioną szatę. Musicie być bardzo ostrożni. Och, mój ukochany syn.
A tata swoje. Józef i Józef. Masz nas przecież 11.
Tak, tak, cały czas o Racheli, o Racheli, a o moich synach nic ciebie nie obchodzi.
Jak to nie obchodzi?
Niewdzięczni.
Kocham ich bardzo. Ale Józefa rzeczywiście moje serce krwawi do tej pory. Ruszajcie. Szkoda czasu. Beniamin w domu, tak oczywiście.
Dziwne jest to moje życie w Egipcie. Najpierw sprzedali mnie jako niewolnika, potem zostałem zarządcą całego majątku dowódcy straży faraona, a teraz jestem drugą osobą w państwie po samym faraonie. To wszystko dzięki Bogu, do którego się modlę. To On pomaga mi w różnych obowiązkach. Teraz w czasie głodu rozdzielam zboże. Tęsknię tylko za moją rodziną, za ojcem, matką, braćmi i siostrami. Pewnie pozakładali rodziny, mają dzieci. U mnie też dużo się zmieniło. Na pewno by mnie teraz nie poznali, ale ja bym ich poznał. Co się tam dzieje przy spichlerzach?
Jest wielu mieszkańców miast egipskich. Także przybyło sporo mężów z Kanaanu. Jest ich 10. Twierdzą, że są braćmi.
10 i są braćmi.
Tak.
Z Kanaanu. Coś to jest podejrzane. To mogą być szpiedzy. Zawołaj ich tu szybko. Przyprowadź ich tu szybko.
Chodźcie.
Czyli mówicie, że jesteście z Kanaanu. I jesteście braćmi.
Jesteśmy braćmi, synami jednego męża.
A ojciec wasz żyje?
Żyje, żyje.
Zdrów jest.
Zdrów, zdrów.
Ja muszę sprawdzić, czy wy mnie nie okłamujecie. Jeden z was zostanie u mnie w więzieniu, a reszta wróci ze zbożem dla waszych rodzin.
Co?
Ty zostaniesz w lochu, a wy, jeśli nie wrócicie z najmłodszym bratem, na dowód, że nie kłamiecie, więcej go nie zobaczycie.
Dobrze, dobrze.
Nie, nie, nie! Wybijcie sobie z głowy, żebym ja miał puścić z wami Beniamina do Egiptu. Sami wiecie, co się stało, gdy podróżował do was Józef. Krwawioną szatę do dzisiaj mam przed oczyma. Nie ma mowy.
Ale ojcze, nie ma wyjścia, no już nie ma zboża, nie mamy mąki.
No potwierdzam, zostało tylko połowa ostatniej efy. I koniec, nie ma więcej.
Widzę, że nie mam wyjścia. Beniaminie, gdy wyruszysz do Egiptu, pamiętaj, musisz cały czas słuchać swoich starszych braci. Nie oddalaj się samowolnie od nich. Musisz być cały czas pod ich opieką. Chyba bym umarł, gdybyś sobie się coś stało, a ja bym został chyba sierotą. Umarłbym natychmiast.
Tato, ależ wspaniale. Taka daleka przygoda bez rodziców. Ahoj, przygodo! Nie martw się o mnie. Wrócę z wielkim worem zboża dla ciebie i mamy.
Dobrze, dobrze, jedz.
To nie może tak być. Drugi raz już wam dałem zboże i wypuściłem brata z więzienia. A teraz ten najmłodszy, wyrodny brat, ukradł mój złoty puchar. To teraz on zostanie moim niewolnikiem.
Ależ ja go nie ukradłem. Ktoś mi go podłożył do mojego wora.
Nieważne, był w twoim worze, był. To znaczy, że go ukradłeś. Teraz zostaniesz tu na zawsze.
Panie, panie, pozwól przemówić twojemu pokornemu słudze. Pamiętasz, jak pytałeś nas, ilu mamy braci? Powiedzieliśmy, że 12 i dwóch zostało w domu, jednego z nami nie ma, a ten to jest nasz najmłodszy syn. Gdybyśmy wrócili bez niego do naszego ojca, to on chyba umarłby ze smutku i z rozpaczy. I ja nie mógłbym na to patrzeć, dlatego proszę cię, pozwól, żeby on wrócił do domu bezpiecznie, a zamiast niego ja został tutaj w Egipcie jako twój sługa, jako twój niewolnik.
Bracia, to ja jestem Józef.
Józef?
To ja! Żyje nasz ojciec? Żyje?
Żyje.
Zdrów jest!
Zdrów, zdrów.
I stało się tak, moje drogie owieczki, że moje stare oczy zobaczyły Józefa. Można powiedzieć, że Bóg jakby przywrócił mi go z martwych, jakby powstał na nowo do życia. Tak, moje kochane owieczki, Bóg jest bardzo dobry. Zapamiętajcie na całe życie. Bóg jest naprawdę bardzo dobry.
Powiedz, była trema?
Trema była związana z organizacją ogólnie rzecz biorąc, bo to było pewne wyzwanie. A co do scenki, to trema była związana z tym, że wypadł nam najważniejszy odgrywający aktor, a ja musiałem go zastąpić, więc to był duży stres.
I co, przewidujesz jakieś plany na wielkiej scenie? Swoje życie?
Na pewno cieszyłbym się, gdyby ta scenka mogła być powtarzana przy różnych okolicznościach. Pewnie by była już wtedy lepiej też i zagrana przez nas. Cieszę się, że też udało się w niedużym zborze. Wydawało mi się, że wręcz niemożliwe, że to Częstochowa da radę taką scenkę unieść, bo to potrzeba było wiele osób. Bracia, synowie Józefa to przecież, nie Józefa, tylko Jakuba, to przecież spora gromadka. 12 nie udało nam się zgromadzić, ale 6 było. Prawda, było trochę pracy. Chcę powiedzieć, nieduży zbór myszków, w zasadzie grupa, przygotowali nam scenografię piękną, taką na tekturze ilustrację. Także naprawdę osoby, o których bym się nie spodziewał, to akurat się to pięknie zaangażowali tutaj. No i chcę pochwalić zbór w Wieluniu, bo dla nich to też jest duże wyzwanie, ale oni to lubią, widać, kochają dzieci. No i mimo niedużych potencjalnych możliwości robią to z sercem. Siostry zwłaszcza tutaj się angażują i naprawdę super im to wychodzi.
Co byś na koniec chciał telewizją powiedzieć?
Ach, kochajcie dzieci i Pana Boga.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję.